Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, Tomasz Słodki, a w studiu witam moją wegańską koleżankę i bardzo się cieszę, że jesteś, Edyto, ze mną, Edyta Młupałka, autorka bloga weganowo kropka com kropka p l.
Dziękuję.
Dzień dobry, kłaniam się.
Dzień dobry.
Jak w ogóle stało się, że zaczęłaś pisać bloga wegańskiego?
Pomyślałam, że podzielę się tym, co się przez trzydzieści lat wegetarianizmu, a potem weganizmu nauczyłam. Dlatego na blogu można znaleźć różnego rodzaju przepisy, porady i inspiracje dotyczące kuchni roślinnej.
I zaczęłaś tworzyć potrawy sama, czy gdzieś jak coś zjadłaś, to później zaczęłaś się bawić i kombinować, co z czym połączyć, żeby dobrze smakowało?
Mhm. Trochę tak, trochę tak. Ja uczyłam się gotowania w latach dziewięćdziesiątych, kiedy tak naprawdę nie było dostępu do... Znaczy nie było social mediów, nie było internetu i nie było dostępu do różnego rodzaju przepisów, które są teraz. Za bardzo też oczywiście nie było książek wegetariańskich, kucharskich. Więc to, co miałam z paru, z dwóch czy trzech książek, które, które sobie kupiłam, to wykorzystałam, a reszta to było po prostu kombinowanie samemu, czasem gdzieś podpatrywanie jakichś smaków albo próba jakby przełożenia jakiegoś smaku na, na opcję roślinną.
Do dzisiaj nie mogę zapomnieć smaku w Meksyku, jak byłem w Acapulco i poszedłem do wegańskiej restauracji, zjadłem tam brokuły z sosem barbecue i nie mogę tego znaleźć nigdzie, więc może u ciebie kiedyś <laughs> wymyślisz coś z brokuły, jakieś barbecue, to bym chętnie, chętnie sobie ugotował.
Może.
A jeśli chodzi o mity, to mogłabyś obalić związane z wegetarianizmem, czy w ogóle z weganizmem?
Mhm. Myślę, że są takie trzy główne mity od, dotyczące weganizmu. Taki, że człowiek jest drapieżnikiem, musi jeść mięso, że wegetarianizm, weganizm jest drogi i weganizm jest trudny. No jeśli chodzi o ten pierwszy, no to o tym można mówić dużo. I on jest chyba najbardziej zakorzeniony w naszej kulturze. Ludzie najbardziej jakby, to jest taki argument, który jest najczęściej wysuwany przeciwko weganom i wegetarianom. Natomiast no, nie ma żadnych badań, które by jednoznacznie potwierdziły, że człowiek jest drapieżnikiem. Wskazuje na to układ pokarmowy czy układ uzębienia. Także w badaniach dotyczących wcześniejszych homo sapiens i neandertalczyków też nie, nie, jakby nie ma dowodów na to, że na przykład jedli surowe mięso, tak jak jedzą, jedzą drapieżniki. To, co też jest istotne, to to, że człowiek tak naprawdę w całej naszej historii nigdy nie jedliśmy jako ludzie tyle mięsa, ile jemy teraz, od czasu drugiej wojny światowej i stworzenia hodowli przemysłowej. I owszem, ludzie jedli cały czas mięso, natomiast było to mięso jedzone okazjonalnie. Czyli na przykład w Polsce gdzieś tam w okresach y, średniowiecza, renesansu, baroku, y, rolni-, rolnicy, chłopi mogli co najwyżej zjeść coś raz, dwa razy w roku. U mieszczan wcale nie było lepiej. Mięso było i być może odpowiadało też trochę za degenerację jakby rodów szlacheckich i arystokratycznych.
Że jakby status też zależał od tego, co się je, czy stać kogoś na jedzenie, czy mięso było jakby drogie, tak?
Natomiast tak, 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 tak. Mhm, tak.
Że nie było po prostu dostępne dla każdego.
Mhm.
Wśród badań na przykład nad dietą wikingów jest, wskazu-, wskazuje się, że jedli mięso właśnie dużo bardziej niż na przykład Europejczycy. Natomiast tam jedzono też dużo warzyw, które były wówczas dostępne i potencjalnie owoców, które można było gdzieś tam, gdzieś tam znaleźć, więc te wizje takiej kuchni staropolskiej i tych stołów zastawionych pieczonymi kurczakami, świniami i tak dalej, to jest takie trochę nasze biedne wishful thinking chyba.
Że sobie po prostu, nie wiem, do, dorabiamy historię do tego, że po prostu...
Tak. Tak, historia, której, której, której nie było. No, nawet ludzie pierwotnie nie jedli tyle mięsa. Mamy wizję tych plemion, które polowały na mamuty, tak? A
To co się stało? To co się stało, że zaczęli <laughs> ludzie tak mocno jeść mięso w dzisiejszych czasach i po prostu stało się to jakimś, nie wiem, głównym, główną potrawą na śniadanie, obiad i kolację.
jak coś jest? Mm. Produkcja przemysłowa. Też to, na co nie zwracamy uwagi, to dopłacanie do produkcji mięsa. To robi niestety Unia Europejska, ale robią też przedsiębiorcy i, i, i rządy w Stanach Zjednoczonych czy w innych dużych krajach, że dopłacamy, gdyby koszt realny jakby produkcji mięsa jest wysoki, to nie są tylko koszty takie finansowe, to do tego dochodzą tak naprawdę koszty społeczne i środowiskowe, czyli koszty społeczne chociażby to, że na przykład ludzie, że jakby hodowle i przetwórnie mięsa są tworzone tylko w regionach biednych, tam gdzie po prostu jest duże bezrobocie i tak jest niestety na całym świecie, gdzie ludzie nie mają możliwości wyboru innej pracy, są zmuszeni do takiej pracy. Gdyby ktoś, nie wiem, przetwórnię postawił w Warszawie, to po prostu nikt by tam nie pracował, bo nie byłoby takich chętnych.
Właśnie, ja kiedyś sobie też myślałem, jak no, jako przedsiębiorca liczę często, jak to się opłaca wyprodukować yy, kurę na przykład, która powiedzmy przez ileś tam dni swojego, swoich pierwszych będzie znosiła jajka, a później zostanie sprzedana za ile? Za czternaście złotych? Przecież ona musi przeżyć jakiś czas i trzeba ją nakarmić, napoić, yy, miejsce do tego i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Fakt, że chów przemysłowy jest okropny i to są po prostu małe klatki i wygląda to strasznie, natomiast że to się w ogóle opłaca.
No nie opłaca się. Gdyby nie było dopłat, to by się to nie opłacało. Realny koszt tak zwanego ekologicznego mięsa, czyli hodowanego w sposób tradycyjny, jak możemy my pamiętać jeszcze powiedzmy z lat osiemdziesiątych gdzieś tam w małych gospodarstwach, to jest tak naprawdę wielo, wielokrotnie większy. Są, są takie produkty dostępne gdzieś tam w niektórych nielicznych sklepach i to jest zupełnie inny koszt.
E, czyli co, to tak naprawdę rządy dopłacają dlatego, że jest popyt i ludzie byliby niezadowoleni, że jest za drogo i to by wpływało na system <laughs> głosowania.
Mhm.
Tak naprawdę to tak wszystko się po prostu zapętla?
Tak, no, no myślę, że tak. Do tego mamy lobbying dużych firm spożywczych, które tak naprawdę produkują. No w Stanach Zjednoczonych producenci mięsa dopłacają do badań. To jest w ogóle paradoks. U nas w Europie tego jeszcze na taką skalę nie ma. Że powiedzmy badania na temat tego, że kurczak jest zdrowy, prowadzi profesor, który dostał stypendium od firmy, która to badanie zleciła.
Mhm.
No tak. No tak.
No.
Zero komentarza w takim razie. To na zakończenie powiedz jeszcze, co oprócz przepisów i porad znajdziemy na weganowo kropka p l.
Na Weganowo znajdziemy także e-booki, bo oprócz y, takich treści dostępnych, e-booki, bo oprócz,
Co znajdziemy? Co? E-booki. Zrozumiałem bułki. <laughs> Co ja tak myślę, bułki? Można kupić bułki u ciebie?
bo e-booki, bo oprócz treści y, takich ogólnodostępnych y, zaczęłam też wydawać e-booki z przepisami.
E-booki. No super, czyli możemy sobie kupić jakiś e-book. Są jakieś tematyczne te e-booki?
Tak. Pierwszy e-book, jaki zrobiłam, to był e-book o twarożkach z tofu, bo jakieś dwa lata temu hmm. zobaczyłam na grupach, że ludzie pytają się, czy ktoś zna sprawdzony przepis na twarożki z tofu, a to był okres, w którym ja rozkminiłam super dwa przepisy na twarożki z tofu. I zamiast po prostu pisać to gdzieś tam w odpowiedziach, pomyślałam sobie, że złożę e-booka i, i porozdaję tego e-booka i faktycznie rozdawałam go, wysyłając go w wiadomościach. Teraz jest dostępny w podziękowaniu za zapis na newsletter. Oprócz tego z siostrą w ubiegłym roku napisałam e-book związany ze świętami Bożego Narodzenia. Jest to w sumie sto przepisów na święta Bożego Narodzenia. E-book wyszedł ładnie. To nie jest tylko jakby moja opinia. I pomyślałam, że, że, że jakby pójdę za ciosem i spróbuję jakby z innymi. W tej chwili są dostępne e-booki dotyczące konkretnych dań, dań z konkretnych warzyw, czyli podzielone są na e-book na przykład z daniami z buraka, ale w przygotowaniu mam wegańskie obiady.
Hmm. Super. To ja się już nie mogę doczekać w takim razie. Weganowo kropka p l odsyłamy i zapraszamy. Bardzo dziękuję Edyto za spotkanie i za tyle cennych i pięknych informacji.
Dziękuję.
Przypomnę, w wegańskim studiu Słodki Live cztery K, bo tutaj nie używamy mięsa i też jak ktoś przychodzi z mięsem, to mówimy, że tutaj się nie je mięsa, bo taką mamy filozofię. Więc jeszcze raz dziękuję za wszystko.
Dziękuję.
Autorka bloga weganowo kropka p l była moim Państwa gościnią. Do zobaczenia. Tomasz Słodki.